Witam Was serdecznie, z tej strony Historyk i dzisiaj chciałbym Wam pokazać grę online The Settlers Online. Jeżeli ktoś grał w jakiekolwiek gry strategiczne i lubi gry strategiczne, to na pewno Settlersi nie są mu obcy. A z racji tego, że akurat dzisiaj sobie przypomniało mi się, że należałoby odświeżyć konto w tej grze, więc przy okazji nagram ten filmik i wtedy możecie zobaczyć, jak wygląda moja osada i generalnie jak ona jest zaniedbana na tę chwilę, więc tutaj, że tak powiem, możecie mi towarzyszyć w tym uzupełnianiu braków. To, co widzicie, to jest strona główna z The Settlers Online. Jeżeli ktoś nie ma, tutaj może kliknąć się zarejestrować. Gra jest oczywiście za darmo. Na tej głównej stronie znajdują się najważniejsze informacje z gry, z rozwoju gry, z życia tej gry, z życia forum itd., itd., itd. Jest mnóstwo informacji. Także tutaj jest do czytania po prostu. Jeżeli ktoś już ma konto, to może tutaj sobie po prostu wpisać swój e-mail i hasło i kliknąć logowanie. Ja już to zrobiłem w oknie obok, więc nie będę tego robił. Także przechodzimy do gry. Pojawi nam się okno logowania. Następnie mamy okno, gdzie otrzymujemy nagrody za codzienne logowanie się. Jak widzicie, nie logowałem się już od dawna, więc tutaj nie ma nic do zgarniania, tak? Ewentualnie jutro jak się zaloguję, to może jakąś nagrodę dostanę. I tutaj teraz widzę, że jest jakieś nowe okienko. Pewnie jakąś promocję zrobili, że zakup za diamenty, tak? Że tutaj można sobie coś kupić. No dobra. I jesteśmy. Jak widzicie, tutaj myszką możemy sobie przybliżyć i oddalić. Tak wygląda nasza wyspa. Każdy gracz w założeniu konta dostaje taką samą wyspę. Generalnie jeden element, który chciałbym Wam pokazać na początku, to jest na przykład na tym przykładzie tutaj. Tu widzimy sobie piece do wytopu miedzi, magazyn, piekarnia, miecznik również. Dlaczego w taki sposób? Ponieważ to jest uzależnione od naszego settlersa. Ponieważ każdy settlers musi odbyć drogę między, tutaj macie, drogę między miejscem pracy a magazynem, przygotowaniem do pracy, produkcji. I poszukałem troszeczkę informacji i takie ułożenie poszczególnych miejsc jest najbardziej efektywne. Że settlers, ten na przykład, jak wam to tutaj pokazać? Czas produkcji 12 minut 32 sekundy, tak, na przykład. Jeżeli byśmy wzięli tutaj młyn na przykład, to mamy 6 minut i 6 produktów.
Czas przejścia jest 12 sekund na przykład. A jeżeli chodzi o młyn, to sobie coś dalej weźmiemy. Tu też jest 12 sekund, ale tu będzie na pewno nie, bo to jest pole obok. Tak, to jest 6 sekund, tak? Czyli 6 sekund potrzebuje nasz Settlers, żeby przebyć drogę z magazynu do piekarni. To są małe szczegóły, to są sekundy, ale jeżeli później spojrzymy w ekonomię, to nam się to bardzo, bardzo fajnie będzie układało, ponieważ produkcja będzie nam się ładnie sklejać i nie będzie, że tak powiem, nie będzie żadnych braków, ani nie będzie nadprodukcji. Dlaczego? Ponieważ tutaj widzimy domek, który akurat jest 15, są patenty budowlane, tak? Tutaj nie możemy sobie stawiać budynków tyle, ile możemy, tylko stawiamy budynki według tych patentów. Jeżeli mamy 10 patentów wolnych, to możemy 10 budynków postawić. Jeżeli mamy 2, to możemy 2, jeżeli nie mamy w ogóle, to nie mamy. No ale dobra, ale na początek chciałem jeszcze coś zrobić, żeby tutaj właśnie złoże kamieni. Tutaj mamy geologów, którzy szukają złoży kamieni, tak? A i tu jest trzeci. Na początku dostajecie, może ten głos ściszę, bo to przecież jest masakra. No może dźwięki, tak, dźwięki, efekty dźwiękowe wyłączę, bo to jest porażka. Właśnie, jak tu chciałem spojrzeć, tutaj akurat Settlers używam innych wyników, więc tutaj nie sugerujcie się tym, że jest troszeczkę inna nazwa. Dobra, aha, się kamień. Dlaczego najpierw złożę kamieni? Ponieważ, jak widzicie, tutaj jest minuta i 10 sekund pozostało. Z tego względu, że najszybciej, a nie może tu weźmiemy, najszybciej się go odnajduje, więc tutaj jeżeli powiedzmy, jeżeli chcecie robić coś szybko na koncie, to warto najpierw złoże kamieni, ponieważ tu będzie za chwilę informacja, że geolog znalazł złoże kamieni, więc tutaj nie tracimy po prostu czasu. Co cechuje tą grę? Jeżeli nie ma was dużo długo na koncie, wasze zasoby za bardzo się nie eksploatują. Podejrzewam, że nie wiem, może się jakiś urlop aktywuje albo coś, więc tutaj jakoś byłem zaskoczony, że jeszcze mam tyle pól pszenicy, które nie są wyeksploatowane. O właśnie, widzicie, geolog nie wykonał zadania. Co?
Dlaczego się nie udało? Dlaczego się nie udało? Może ja już mam maksymalną ilość punktów? A, chyba tak. Ja mam już chyba maksymalną ilość. No dobra, to szukamy sobie miedzi. Miedź szuka się 5 minut. Tak z automatu tu klikam. Więc tutaj miedź na pewno się ładowała, bo tu widzę jest kopalnia. No dobra. No właśnie. Co też zbudujemy sobie kopalnię. A jak to było? To było właśnie. To jest kopalnia miedzi. Dobra. Tu. Drugą kopalnię miedzi sobie postawimy. Dobra. I teraz tak, tu jeszcze były kolejne kopalnie miedzi. Jak widzicie po prawej stronie, ono tu jeszcze jest ta. Trzeba wyszukać żelazo. To sobie żelazo postawię. Jest żelazo. Trzeci. No dobra. To będzie nam się teraz budowało. Jak widzicie, a więc za chwilę do tego wrócimy. Co jeszcze? Są nowe, właśnie tutaj mryga taki przycisk, nowe zadania. Codziennie są nowe zadania i jeżeli zrealizujecie poprzednie, to też dostaniecie nowe zadanie. Jak widzicie, tych zadań tutaj to mnóstwo. Są zadania główne, dzienne, poboczne, oczekujące. Także jest tego mnóstwo zadań główne. Niektóre są połączone, więc jeżeli nie wykonacie wcześniejszego zadania, to nie możecie przejść dalej. Więc tutaj to wygląda w ten sposób. Co dalej? A właśnie, chciałem jeszcze ryby. Bardzo ważną rzeczą jest też, że tak powiem, tutaj magazyn prowiantu. W magazynie prowiantu, przepraszam, możecie wyprodukować półmisek ryb, dalej pożywną kanapkę albo koszyk cioci Irmy. To jest nic innego jak... Ja co jeden buduję? To jest nic innego jak takie buffy do produkcji. Możecie po wyprodukowaniu takiego czegoś, na przykład tutaj mam zrobione, klikamy i możemy na jakiś budyneczek sobie wziąć. O, tu pokażę wam bliżej. I on za chwilę będzie, że tak powiem, będzie fajna szata graficzna, ponieważ będzie widać, o właśnie, widzimy, jeszcze przybliżę. Się świeci, to znaczy, że jego ilość jest zwiększona. Tutaj mam pokazane, tak? Wytwarza więcej towaru. I tak możemy zrobić każdym budynkiem produkcyjnym. Wykopujemy miedź, złoto, żelazo, wytwarzamy broń różnego rodzaju. Aha, tu jeszcze zrobić to.
No właśnie, tu są budynki, które, no właśnie, trzeba zabrać jeszcze, stara produkcja, która, mamy manuskrypty, tomy i no tu mamy coś, co to było, jakieś książki były. Miesza o to. To są elementy potrzebne do rozwijania geologa. Jak geolog mi któryś wróci, to za chwilę pokażę Wam, że każdy geolog może być szkolony i może być, że tak powiem, bardziej efektywny. Po co to jest zrobione? Po to, żeby później, jeżeli mamy na przykład złoże miedzi, albo na przykład tu ruda żelaza. Mamy 500 zasobów w rudzie żelaza. A taki lepszy geolog, bardziej zaawansowany, rozwinięty technicznie może znaleźć większe złoże, rudę żelaza, więc tutaj to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. Dobra, marmur muszę jeszcze, marmur muszę. Widzicie, tutaj mam wolne pola pod przyszłe budynki, ale jakoś ostatnio nie mam za bardzo czasu, żeby to ogarniać. Dobra, tu mi się coś spodobało. A może studnię buduję, tak, bo widzę, że mi studni brakuje. To jest ta. Dobra, to jest ta. No właśnie, dobra. Te kopalnie niech mi się robią, w sumie powinien studni zacząć się szybciej buduje. No, miesza o to. Tutaj mamy budynki premium. Ja mam kilka budynków, dostałem je w nagrodę za jakieś zadania, albo jakieś takie eventy były, nie pamiętam. Także tutaj też miałem trochę klejnotów i tak za te klejnoty można kupować sobie te budynki premium. Oczywiście klejnoty są do kupienia też za prawdziwe pieniążki, ale no jak nie chcecie tego, w tego nie chcecie inwestować, to nie musicie. No i tutaj mamy geolog, zakończył pracę, czyli ruda miedzi znaleziona. Dobra, przejdziemy do tego geologa, żeby ma to pokazać właśnie tutaj. Rozwój. I tutaj mamy drzewko umiejętności. Możemy sobie przydzielić umiejętności i rozwijać geologa w poszczególnych odkryciach, tak? Więc tutaj możemy sobie to zrobić. Ja to będę robił później, nie będę teraz tracił czasu. Jeżeli chodzi o budynki premium, one mają właściwości podobne co do normalnych budynków, tyle tylko, że nie potrzebują patentu. To jest ten plus, że nie potrzebują patentu na przykład, tak? I z reguły, jeżeli coś wytwarzają, to nie muszą się, że tak powiem, się po prostu nie wyczerpują, tak? Tu mam młyn wodny, który dostarcza wodę. Widzimy, jest poziom trzeci, produkcja, także tutaj 3 Trzy jednostki wody przynosi i on jest po prostu niewyczerpany, więc to jest ten plus tych budynków. O właśnie, a tu zobaczymy złoże miedzi. Ten geolog akurat był bardziej, że tak powiem, miał większe umiejętności. I widzimy znaczek specjalny, że tutaj mamy 827 rudy miedzi, tak? Zobaczcie, 15% bogatsze złoże. Dlatego warto inwestować w geologów i ich rozwój. Oczywiście geologa dostajecie jednego, odkrywcę też jednego i generała jednego. Ja sobie ich dokupiłem później w karczmie, żeby to po prostu było szybciej. Dobra. Marmur się pół godziny. Nie, to jeszcze na miedź. Szybciej się nam odkryje. Marmur jest bardzo potrzebny, ale nie będę tutaj tracił czasu i zamiast, na przykład jak teraz buduję sobie inne budynki, to mogę sobie szybko wysłać geologa i nie tracę po prostu czasu. A tu jest garnizon akurat w tych miejscach, ponieważ wrócili z misji, kiedyś tam robiłem. A to generalnie o tutaj sobie ustawiam. No dobra, co tu jeszcze? Tawerna. No właśnie, tu możemy kupić sobie generała za monety, odkrywcę. Dobra, to przestawię ten panel i w sumie na tym zakończymy. Tutaj mamy budynki, tak, podstawowe, czyli te na samym początku gry, bardzo ważne. Tutaj bardziej zaawansowane pole pszenicy, domy. Ja mam troszeczkę lepsze domy, mam rezydencję, ponieważ zajmują, znaczy wykorzystuję mniej patentów, a więcej tych settlersów się tam zmieści, więc po prostu jest bardziej, oni są bardzo upchani są w ogóle, to jest lepsze po prostu. Trzecia, czyli ten budynki zaawansowane. Tutaj możemy sobie monety produkować, złoto wydobywać, miecze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tutaj budynki mistrzowskie, jak widzicie, mam tylko jeden. Tartak z drzewa egzotycznego. Tak jak powiedziałem, nie mam czasu za bardzo na tą grę, więc teraz tam przypomniałem sobie, więc tu wam pokazuję. I tutaj można zburzyć, przenieść budynki i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o drogi, drogi są tylko i wyłącznie estetyczne, czyli tam nie ma tego na przykład jak w Anno Online, że jak nie ma drogi, to tam budynek nie będzie funkcjonował, bo nie ma połączenia z magazynem. Tutaj będzie to funkcjonowało bez istnienia drogi, więc tutaj to jest tylko wizualnie, żeby było ładniej. A właśnie, chciałem jeszcze wyprodukować zasoby. Zasoby? Dobrze mówię? Nie, zboże. Ryby, no właśnie. Mamy ryby. No, czekajcie, może tu mam pokażę. Nie wiem, czy tu jeszcze coś jest. No dobra, tu są już. Dobra, tu też są. Ale tutaj powinno być jeszcze zwierzyna, bo mięso też jest. No widocznie chyba się urlop jakiś włączał. Z tego względu, że one się jeszcze nie wyczerpały. Dobra, gdzie to było?
O, też jest. Dobra. No, chciałem Wam pokazać puste złoże, ale dobra, to jeżeli nie, to nie, jeżeli nie ma, to nie ma. Wchodzimy w złoża. Jeżeli nam się, tutaj jeszcze wrócę. Jeżeli nam się na przykład to złoże ryb wyeksploatuje i będzie 0. Wtedy rybak będzie musiał iść do następnego złoża na innej części mapy, żeby łowić sobie te ryby. Jeżeli będzie jechał gdzieś dalej po te ryby, czyli ta droga się wydłuży, czyli wolniej tych ryb będzie przybywało. A żeby uzupełniać te rybki, tutaj magazyny prowiantu są złoża i można sobie wykupić karmę, pokarm dla ryb i wyprodukować. Na przykład tak, ok, wyprodukujemy sobie pokarm dla ryb. Tak, to samo jeżeli chodzi o dziczyznę, tak, żeby też te złoża odnawiać, żeby były jak najbliżej, klikamy sobie woń dziczyzny. Dobra. To budynki. Tutaj najważniejsza chyba rzecz, podsumowanie gospodarki, czyli to, o czym wcześniej wspomniałem, jak zrobić, żeby najbardziej była ta gospodarka efektywna. Tu kolorami są zaznaczone produkcje, czyli powiedzmy, jeżeli jest zielona strzałeczka, to znaczy, że ta produkcja jest w miarę na plusie, tak? Czyli nie ma żadnych braków i więcej się produkuje niż zużywa, chociaż tutaj widzę, że tutaj drzew liściastych minus 213. Ale to później można posadzić jeszcze jednego leśniczego i on tam będzie to uzupełniał, a to może innym razem. Żeby to Wam pokazać też, jeżeli coś nie działa dobrze. Tutaj na pewno. Też nie. Też nie. Gdzie są też? O, tu są. No właśnie. Tu. Jeżeli czegoś nie produkujemy, czegoś brakuje bardzo, jest kolor czerwony, czy strzałka w dół, więc tutaj widzimy jasno, nad jaką produkcją musimy popracować, żeby ona funkcjonowała. To jest bardzo ważny element, żeby wszystko się rozwijało i żeby nasza gospodarka, że tak powiem, nie upadła. Tu mamy kantor handlowy. Kantor handlowy możemy sobie sprzedać lub kupić jakieś towary, które są tutaj na przykład, tak? Czyli marmur, kamienie, deski drzewa liściastego, zwykłe deski, monety i narzędzia. Jeżeli weźmiemy na historię, nie wiem, o, tutaj. A to jest mój sposób na zarabianie. Jak zarabiać, że tak powiem, monety, które są bardzo potrzebne. Zasada jest bardzo prosta. Taniej kupić, drożej sprzedać. Więc tutaj na rynku jest wiele opcji, żeby się wzbogacić i żeby te monety sobie pozyskiwać. Bo szczerze mówiąc, powiem Wam, że mamy tutaj kopalnię, mamy kopalnię złota.
Ale, znaczy wyeksploatowano w sumie już kopalnię. Tu mamy rudę złota i powiem Wam szczerze, że to idzie jak krew z nosa, żeby co wyprodukować jakieś monety z tych. Tutaj mamy w sumie 3 złoża i tutaj na górze też mamy jeszcze kilka złóż. Więc tutaj trzeba by było mnóstwo patentów wykorzystać, żeby to złoże produkować. Szczerze mówiąc, dla mnie szybciej jest kupić taniej, drożej sprzedać na rynku i żeby to było wszystko elegancko. No dobra. Co jeszcze? Menu gwiazdy. Tu już klikałem, to tu mamy podstawowe elementy. Mamy wszystkie elementy, które wykorzystujemy. To jest wszystko naraz. Możemy sobie dodać do surowców, do złóż, czyli jeżeli mamy złoże na przykład, o tu. Jeżeli mamy złoże żelaza, dodamy sobie tutaj, dodamy sobie takie prezencik, wytworzone dobra i wtedy możemy sobie te złoża po prostu zwiększyć. Co ja tu widzę? 3 dni premium. Dzięki temu przynajmniej. Aha, czyli konto premium oni też. No i faktycznie, tu jest czas premium. Korzyść. Plus 50 za przychody. Plus jeden dodatkowe miejsce w kolejce budowy. Aha, no dobra. Czyli kolejna opcja, żeby zarobić na tej grze. Kiedyś tego nie było, ale no coś uznali, że to potrzeba. Jeżeli ktoś chce inwestować w te pieniążki, to jak najbardziej. Ma takie prawo. Ja jakoś pieniążków w to nie inwestuję. Dobra, dalej. Gildia. Mam gildię założoną sobie przez siebie. No jakoś tak sobie gramy pomału. Wiadomości. O, jakieś prezenty widzę. No właśnie, zobaczcie. 23 stycznia, 13 stycznia. No to już dawno nie byłem gdzieś. Aha, i tu kolejne 3 dni premium. Akceptuj. No dobra. No to sobie popatrzę później. No i oczywiście kupiec. Czyli za klejnoty premium. O, no dobra. Dobra, czyli tak. A właśnie, nic mi się nie buduje. Przegapiłem to. Chciałem wam wszystko wytłumaczyć. Chciałem wszystko wam pokazać, ale się zagapiłem. No dobra. Co się coś stało.
Dobra. No dobra, moi drodzy, to by było chyba na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmików, albo żebym troszeczkę bardziej coś omówił, napiszcie komentarz. Także czekam na komentarze. Dziękuję za oglądanie. Oceniajcie, subskrybujcie, będę bardzo wdzięczny. Zmotywuje to mnie do dalszej pracy. Dziękuję za dotychczasowe subskrypcje. Także, no właśnie, do zobaczenia. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmików ze Settlers Online, napiszcie, a coś tam więcej jeszcze nakręcę. Jeżeli chcecie, żebym jakieś przygody może zrobił, to i wam pokazał, to też jest taka możliwość. A tu gdzieś mam jakieś przygody. To ewentualnie nagram filmik z organizacji, znaczy z przebiegu takiej przygody i będziecie mogli sobie zobaczyć. No na chwilę obecną to tyle. No i co? No do zobaczenia. Cześć.